Siemaneczko, z tej strony Tuba w dzisiejszym odcinku Totolotek, żeby wygrać, trzeba grać. No ja właśnie gram i nic k***a nie wygrywam. Ale dzisiaj nie puściłem swoich numerów, tylko chybił trafił i dam jakieś takie głupie numery. No dobra, no zobaczymy, może się uda, to, to właśnie te najgłupsze zawsze wygrywają. Gwarantowane dwa miliony. Nie, pula gwarantowana, to się pomyliłem. Dobra. Lotto. Z którego ja to mam? Z drugiego... Nie, czwartego lutego. Czwartego lutego? To chwilę nie sprawdzałem, nie? Czekaj, to, to nie... Więcej wyników. No ja właśnie tak puszczam i nie sprawdzam. Dopiero znalazłem i, i trzeba puścić. Czwarty luty, gdzie to było? Piętnasty, dziesiąty. No jak przecież czwartego nie było losowania? A nie, bo to luty. O, to czekaj. To to jak myślisz, to jeszcze ważne jest? Ile jest ważny to, to, to lotek? Jest! Dobra. Sprawdzamy. Czwarty luty jest, to jest to, jest to właśnie, to dobra. Dwa. W plusie jest dwa, ale tutaj nie ma. Dwa takie, no nie ma. Trzy. No nie ma. No takie mi numery dała, no. Sześć. Nie ma. Siedemnaście. Nie ma. Dwadzieścia siedem. Nie ma. Czterdzieści jeden. No czterdzieści jeden nie. No ale to tylko jedna cyfra. Oszukali mnie terroryści. Ja już miałem, ja już miałem plany kupić mieszkanie w Dubaju. To jak, ktoś wygrał? Ktoś w ogóle wygrał? Wygrał ktoś. To miliona, to za miliona ten gówno kupił. Kupił bilet do Dubaju. Mieszkanie, dobra. Co to? To takie wygrane są słabe, powinno być jak w Europotto. sto milionów i już. W ten czas już, wiesz, jest konkretnie. Tam pięć tysięcy to z iPhone'a kupię. No. Słabe te wygrane. No pięć tysięcy za piątkę to to, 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 to. iPhone'a. Ty nikt nie wygrał, patrz. Nikt. To, to, to nikt nie wygrywa, to co to jest? O!
Kurwa! Stopa trzynaście przecinek dziewięć, prawie czternaście milionów złotych za trzy, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Kurde, popatrz, jakie cyfry. Jest trzy, jedenaście, piętnaście, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Tak cofnąć w czasie o jeden dzień. No nie o jeden, bo to o, o parę dni. Ja pierniczę, wygrany, to co bym mógł za to kupić, panie kolego, jakbym to wygrał? Eee, człowieku, to ja już wiem, co bym kupił. Ja już, ja już, już to widzę.
لا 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 لا، هلا اجا الزعيم العظيم. لا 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 لا، الشعب يقول اني حاكم كريم.
اي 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 ايوه، لك تعرفون من هالشخص يا motherfucker؟ لك وين ال weed ولا لك وين الدخان ولا لك دخن دخن.
كالكبير عضهم ركضهم مثل بولت، خلي يسمعني يا نيجا طلع الصوت عربي حبيبي يلا نجتمع نحط فردي قاطع سمعين ببيت الرقص بالكلاب، سكرانين مخدرين الكل ينتخلون، حياة مأساة ولا تمنع ينسجمون، ونرقص كل ليلة وما نهتم بشي، نتت رشاشة للبنت وما حد ما سمع شي، بنات باعوني غريبا ولا اهتم، خليني اياك لما شد شعري اهم.